Witam serdecznie, gramy losowego brydża. Pik kontra dwa trefle. A no powiedzmy dwa karo. Partner ma krótko, pikową. O, chcę zagrać dwa karo. Kto to jest? No pasujemy, nie będziemy się wygłupiać. Nello, Son, Sonia, Sonia Belawik, Norwegia. No pięknie, weźmiemy trzy kierowe. Nie szalejemy. Pas, spasuj Sonia. Sonia Girl, spasowano pięknie. No, <laughs> patrzcie kochani, dziesięć dziewięć, jaki piękny wis z drugiego waleta. Dziesiątkę dla zmylenia. Dziewiąteczką w ucho. A w kiery, kiery nam się schowały, tak? I karo. Karo nam poparła, ale dlaczego kierów nie zgłosiła? Nelinko, kochani, dlaczego nie zgłosiłaś kierów? No daj figurkę. Ja kładę damę. Ja kładę damę. No damę kładę. Jak zagrasz w trefla, to się rozpłaczę. Pika wyrzucam. Osiem kart zostało, to nie tak źle. <laughs> O, jak pięknie, jak pięknie grają. Jak oni pięknie w te, tego brydża grają. No pewnie, że tak. No przechodzimy kierem. No przebijamy pika, wszystko jedno czem. No przechodzimy kierem. W ogóle, zobaczcie, nie liczę lew, tylko biorę swoje. Ale niespodzianka. Ale mnie Nellina wpuściła. I walet na promocji. No w ucho. Walet kier lewa, trzeba przebić. Ho, ho, czwóreczka, oj, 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 hony. Słoneczko. Chyba jeszcze jedną lewę wezmę. Wziąłem. Tylko bez trzech za sto pięćdziesiąt.
O, bez dwóch. Zasetuchnę. Pięć i cztery wygrali. Znaczy, bo nie graliśmy w kiery. Bo nie... O, teraz to mam kartę trochę. Bez atu. Dwa trefle, pytanie o starszą czwórkę. Jak powie dwa kiery, zgłoszę dwa piki. No trudno. Jak powie dwa piki, powiem cztery piki. Pytam o starszą czwórkę. Mam od razu na dołożenie do trzech bez atu. Chyba nie z trzema treflami. No dawaj, dawaj Nelino. Dawaj, kochana. I se zagraj cztery piki. No zagraj se cztery piki. Zagraj se cztery piki. Masz czwórkę pik, nie masz czwórkę kier. Ja tu mam przebitki trefli. <clears throat> Powinno być górne. Zobaczmy, jak Nelino licytuje. <clears throat> pięć, dziesięć, jedenaście, czternaście, piętnaście. No, no dobra. No nie z tej strony. No dobra, walet karo w koło. Zostaw te piki, walet karo w koło. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ha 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 ha. Ha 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 ha. No dobra, walet piki, walet karo w koło. Asów nie masz. Oddasz asa karo, damę karo, asa tref i ci wystarczy. No. Oddasz kiera za chwilę. I da walet karo w koło. Co powinien zagrać damę trefl. Puść! I na trefla wrzucić ósemkę kier. No. I co teraz? Po kierze? No właśnie. I co po kierze? Tak. Trefl dodamy. I bez jednej. Och, ja to mam. Szkoda, szkoda tego soku, trzeba go... No trefl, no na co myślisz? Co ty myślisz, kochanie?
No jak można zagrać czwórkę karo? Tam trzeba było zagrać trefla króla trefl i na damę trefl rzucić kiera. No. No i zagraj jeszcze raz. No tylko nie w kiera. No w kiera, bez jednej. Mhm. Bez jednej. Kochana. Nello. Nello to jest pan? Niemożliwe. A było wygrane. No będzie minus dziesięć. Będzie minus dziesięć. Minus pięć i pół. O. Ho, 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 ale są napakowany. No, otworzę karko, a potem skoczę treflami. No dawaj, Nelly. No powiedz coś, Nelly. No nie, bo... Nelly pyta mnie o asy. Odpowiadam grzecznie jeden as, pięć karo. Ale jestem napakowany, gram siedem karo. Nelly. Tak, to my se nie będziemy. Tak to my se nie będziemy grać. Nelly może znieść na kara. Nelly, kochana. Nelly. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A nie można było mnie poinformować?
O tym, że masz kiery? Co to jest? I uciekła. No, o, tu dostałem aweterę. Pięć. Liczymy. Siedem. O, mało tego. No zobaczymy, jak w te kiery pójdzie. Wyrzuc... On to nie ma znaczenia. Oglądamy waleta i dziesiątkę. Mhm. No dołóż. O! Szlemik wyszedł. Czyli sześć trefli było do wygrania, tylko trzeba było licytować. I sześć kierów było do wygrania. Tylko trzeba było nie wygłupiać się, nie pasować na pięć kierów. No powiedzmy dwa kiery. Ostatnie rozdanie gramy. Myśmy się zmęczyli.
No sześć kierów wygrywali. Tam trzeba powiedzieć sześć kierów od razu. Nie wiem, o co pytanie pokazuje singla trefl. Cokolwiek to znaczy, pokazuje singla trefl. Ada chce zagrać. Nie będziesz grała awatar. Co to jest awatar? Tony z Nowej Zelandii. Dlaczego nie można zgłosić koloru karowego? Gramy na spadającą dziewiątkę. Póki co mamy szansę. Dama kier spadła. Król kier spadł. Ile tych kierów spadło? Siedem. A gdzie dziesiątka? Wygram to. No biję. Nie wygram to.
Nie mogę karem wrócić do ręki. No dołóż, Soniu. Dołóż. Jak piątkę. No niestety. Miała pika. Oj, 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 jak niedobrze. Bo tu jest dziesiątka kier. Adam, Ada. <clears throat> Gramy jeszcze jedną. No dawaj. Ada. No niestety dobrze zagrał. Musiał tyle myśleć. Zabieramy kiera i resztę naszą. A on miał kiera. Nie miał kiera. Asem bije, nie pamiętamy, kto miał króla. Tylko bez dwóch. No dobra. Witam.